Zawody czas zacząć. Na pływalni Foka odbyła się kolejna edycja Mistrzostw Kielc Szkół Podstawowych w pływaniu. W kategorii dla klas trzecich i czwartych wzięli udział uczniowie z 16 placówek w naszym mieście. Do przepłynięcia mieli 50 metrów stylem dowolnym, klasycznym i grzbietowym. Organizatorem tej imprezy jest Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji.
Tym zawodom to są bardzo wielkie emocje, zarówno i dzieci, jak i rodziców, opiekunów, bo to szczególnie jak są wyścigi sztafetowe, co na pewno się ujrzymy. Dzieci bardzo chętnie startują, bo mamy na każdej z tych edycji mamy dzieci rzędu około 200 w tych klasach trzecich, czwartych, piątych, szóstych.
Podobnie i tym razem zainteresowanie było duże. Wyścigi odbywają się w kilkunastu seriach. Z klas trzecich i czwartych blisko 200 młodych pływaków sprawdzało swoje siły w sześcioosobowych grupach. Oprócz tego w sztafetach dziewcząt i chłopców stylem dowolnym wystartowało blisko 20 osób, po 4 zawodników w każdej turze.
Wzięłam udział w tych zawodach, bo lubię pływać, no i to jest moją pasją.
Te zawody mi się strasznie podobają, bo można spełniać tutaj marzenia, można coś wygrać, można zdobyć pierwsze miejsce.
Nagrodę chce zdobyć każdy. O wyróżnienia na mistrzostwach między sobą rywalizują też szkoły i klasy. Dla trzech najlepszych placówek przewidziane są puchary. Ponadto zwycięzcy 6 pierwszych miejsc w każdej z konkurencji zostaną uhonorowani dyplomami, a troje najlepszych z nich otrzyma nagrody rzeczowe.
Końcówka jest taka właśnie bardzo radosna, emocjonująca, bo jest ta radość właśnie z tych wyników, z tej nagrody. No to dzieci, one ścigają się na serio po prostu, przeżywają bardzo każdy start. Niektóre nawet jeszcze nie umieją skakać ze skoku startowego, nie umieją skoku startowego, startują z wody, żeby tylko wystartować, żeby się ścigać.
Bardzo fajnie było, tylko tak pod koniec mnie tak bardzo trochę nogi bolały po tym całym pływaniu, ale fajnie było.
9 listopada o nagrody zawalczą klasy piąte i szóste.